Jesteśmy w Bangkoku.
Si.
Póki co widzieliśmy tylko lotnisko.
Hello. <laughs> A tak wygląda nasz pokój. Tak, tu taka pani wisi na ścianie, a tutaj taka pani leży na łóżku. A taki mamy widok.
Sawadee krab.
Opowiedz, Juleczka, jak ważna jest aktywność fizyczna w starszych latach.
W starszych latach jest bardzo ważne, żeby być aktywnym fizycznie, bo to wpływa na aktywność psychiczną, czyli zachowanie dobrej funkcjonowania mózgu.
Wieku. No. Tak.
U mnie to widzicie szwankuje. <laughs> A tutaj niektórzy o to dbają. Widzieliśmy właśnie ćwiczących w parku Tai Chi.
A za tobą co jest?
A za mną jest siłownia.
Tak jest. Znajdujemy się właśnie przy wejściu Wielkiego Pałacu Królewskiego. Cały kompleks jest zlokalizowany na 94 hektarach. To jest ponad 100 budynków. Idziemy kupić bilety i zobaczyć tam, co się tam dzieje. Julcia ziewa. Ale wcale nie znaczy, że nie jest interesujące, bo teraz znajdujemy się w wielkim kompleksie królewskim, a za nami jest sala święceń, gdzie na kilkumetrowym piedestale ze złota znajduje się szmaragdowy Budda. Posążek ma tylko 66 cm, a tak naprawdę jest wykonany z nefrytu i robi naprawdę wielkie wrażenie. Może nie sama jedna statuetka, ale cały piedestał i ilość zdobień, złoceń.
Julcia, pamiętasz panoramę racławicką? Pamiętasz czy nie? Nie pamiętasz, ja pamiętam, ale patrząc na to, co tutaj jest, no to panorama wcale nie jest taka wielka. To jest wielki pałac. Pałac, nie palac. Ten Budda ma 46 metrów długości i 15 metrów wysokości. Jedziemy tuk-tukiem!
Tuk, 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 tuk.
Oczywiście każdą cenę można zbić. Wszędzie się trzeba targować. To jest trochę przykre. O, jesteśmy. Chcieliśmy złapać taksówkę przy tym Pałacu Królewskim, ale się okazało, że
Mi się nie opłaca.
nie opłaca im się.
<laughs>
No to niecałe 3 kilometry. Pan taksówkarz zażyczył sobie 300 batów, czyli około 35 zł za niecałe 3 kilometry jazdy. No to podziękowaliśmy. Inny pan z tuk-tuka powiedział, że nie wie, gdzie to jest. Oczywiście chciał się tego wymigać. Tajowie czasami nie potrafią powiedzieć prosto w twarz, że czegoś nie chcą zrobić, bo im się to nie opłaca. Wolą, nie wiem, unikać tematu. O.
O, nawet widzę.
Super.
To jeszcze korzystając z okazji, że mamy teraz trochę luksusu. Bangkok, jego cała pełna nazwa została wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa jako najdłuższa nazwa geograficzna i w przetłumaczeniu na polski brzmi tak. Miasto aniołów, wielkie miasto nieśmiertelnych, wspaniałe miasto dziewięciu klejnotów, siedziba króla, miasto królewskich pałaców, dom wcieleń boskich, wzniesiony przez Wiśwakaramarnę na polecenie Idry. No ciekawe. Ja jestem z Cieszyna. <laughs> A ty skąd, Juleczko?
Ja jestem z ziemi.
Tak. Byliśmy właśnie w świątyni, gdzie jest stojący Budda wielkości, no nie wiem, może ma 10 metrów. Niestety nie można było robić zdjęć ani fotografować, nagrywać go, więc w zamian znaleźliśmy sztukę uliczną, która ukazuje Buddę, także możecie sobie popatrzeć. To zamiast złotego stojącego Buddy. O, a tam jest jeszcze jeden, śmiejący się. Podejdę bliżej, żeby cokolwiek było widać. Jeśli chodzi o Bangkok, to jest to miasto położone mniej więcej, cała powierzchnia na około 1,5 metra nad poziomem morza. Ale jest jeden punkt, który się trochę wyróżnia i jest to tak zwana Złota Góra, która została usypana sztucznie. Ma podobno 80 metrów, chociaż no nie wiem, czy ma tyle, sami sprawdźcie. Nie mam drona, to sobie przynajmniej nakręcę fragment filmu. <laughs>
การกระทำในทางกาย จะเป็นการเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอน กริยา ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าเรื่องของจิตใจที่จะต้องปฏิบัตินั้น เป็นเรื่องที่ คือสูงขึ้นไปแล้ว เมื่อมีสมาธิในขั้นนี้แล้ว หรือมีสุ
Jesteśmy w miejscu mocy. Złota Góra to jest niezwykle. Jest dużo Buddów i czuję się holy, inside heart.
No i oczywiście zostaje jeszcze podziwianie widoczków.
Będziemy teraz kupować wdzianko dla mnicha.
One this and one this. And I can take this and put it there.
You walk three times.
Walk around 3 times.
Three times.
Okay. Muszę 3 razy przejść dookoła.
Tak, idziemy 3 razy.
A potem jeszcze dzwoneczek.
No.
Ku radości istnienia.
Wyszliśmy właśnie z wodnej taksówki.
Jesteśmy
O, tam jest przystanek, nie wiem, czy widać. I idziemy teraz do... Gdzie idziemy?
w Muzeum Johna Thompsona.
Tak, czy kogoś tam.
Whatever.
Takiego gościa, który był szpiegiem i generalnie jego chata jest zrobiona w takim fajnym stylu starobangkokańskim. <laughs> A poprawka to nie był John Thompson, tylko to był Jim Thompson. Jesteśmy już w ogrodzie przy domie Jima Thompsona. Tu jest normalnie dżungla. No.
Tu jest bardzo malutko. Daj buzię.
Tak.
Tak będziemy mieli też w swoim domu. Pięknie tańczą. Chętnie do nich dołączyłabym.
To dawaj.
Może mnie przyjmą.
Dawaj, dawaj.
Może bym znalazła tu pracę. Bym została w tym pięknym domu.
Myślę, że bez problemu.
Mogłabym tu mieszkać.
A kuku, kolego, mamy cię! A tutaj o, widzieliśmy przed chwilą kolejnego, który się chował. Skurczybyk już uciekł. Jest forfiter.
U nas.
Nie wiem, co to za gatunek, ale wielki jaszczur. Z ogonem ma spokojnie metr.
To jest reptilian.
Nie, to jest forfiter reptilian. A tam jego kolega.
W centrum miasta. Właśnie kupiłem sobie coś takiego. To jest mniej więcej sushi z krabem. Ale chciałem wam pokazać inną rzecz. Tu jest data wyprodukowania i data przydatności, czyli 23 marca 62. Co to oznacza? W Tajlandii mamy dwa kalendarze. Pierwszy to jest nasz gregoriański, z którym się jesteśmy wszyscy zaznajomieni, ale jest też drugi, tak zwany buddyjski. I różnica pomiędzy buddyjskim a gregoriańskim to dokładnie odległość, czy też czas pomiędzy śmiercią Buddy a narodzinami Jezusa Chrystusa, czyli 543 lata różnicy. Więc dodając 2019 plus 543 wychodzi nam 2562 rok. I właśnie w takim roku obecnie żyjemy w Tajlandii.
Właśnie byliśmy na darmowej lekcji jogi. W pełni księżyca. Cudniutko.
Spacerujemy sobie właśnie z powrotem do hostelu. I tam na ścianie można zobaczyć pewnego pana. Jest on ogólnie uwielbiany podobno i bardzo lubiany.
Patrz!
O!
Kralu. Takich właśnie, albo i większych można było zjeść przed chwilą w miejscu, gdzie byliśmy. Można było też tam zjeść tarantula i gazu się najarać takiego śmiejącego się.
Kurczę, bo jeszcze zaraz nam nie wejdzie. Ale jak już jesteśmy w temacie takich o różnych rzeczy,
Oj. Oj.
to ciekawe, kiedy u nas w Polsce pojawią się takie plakaty pewnego pana dość niskiego. <laughs>